Hej, witam was serdecznie w moim głównym kanale w kolejnym odcinku i dziś całe The Blaze House przejdzie quiz o wiedzy z YouTube'a, ale nie tylko. Jeśli odcinek wam się spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, a ja już tłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. Do naszego quizu wykorzystam karty z gry Era Influencera od EP, w którą dzisiaj graliśmy z chłopakami i powiem wam, że naprawdę nieźle się bawiliśmy. Gra polega na tym, żeby zostać najlepszym youtuberem i zdobyć 100 000 subów, więc mi się to udało, muszę <laughs> przyznać, że udało mi się wygrać grę z chłopakami, więc zostałem bardzo dobrym influencerem, youtuberem, który zdobył 100 000 subów. W międzyczasie wykonywaliśmy różne zadania, na przykład ja musiałem przebiec stół dookoła 2 razy, Filip musiał wytrzymać 30 sekund w momencie, kiedy ja go łaskotałem, żeby się nie roześmiać, więc naprawdę było bardzo ciekawie. Niektóre rzeczy nas też zaskoczyły, na przykład raz dostawaliśmy suby, raz niestety je traciliśmy, nawet raz musieliśmy pominąć kolejkę, w sensie Filip akurat tak trafił, że musiał ominąć kolejkę. Teraz wykonujesz zadanie, ja ci je czytam. Więc wymień 30 sekund, 3 flagi, w których pojawia się kolor niebieski.
Francja, Rosja, Szwecja.
Rozgrywka trochę trwała, dlatego ja stwierdziłem, że w odcinku zrobimy quiz, który będzie troszeczkę szybszy, ale będzie wymagał od nas koncentracji. Także to tyle, jeżeli chodzi o naszą rozgrywkę, ale zanim jeszcze przejdziemy do quizu, to mam dla was konkurs. Usiadłem trochę bliżej i tłumaczę wam, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie. Tutaj są dwie opcje, więc uwaga, pierwsza. Jeśli masz grę Era Influencera, nagraj swoje ostatnie zadanie z rozgrywki w postaci filmu. A jeśli nie masz tej gry, to nagraj filmik z wyzwaniem, które mi się trafiło w ostatniej rozgrywce i pojawia wam się ono właśnie na ekranie. W nagraniu muszą znaleźć się 3 słowa klucze, które tutaj pojawiają wam się na ekranie oraz sponsor EP. Do nagrania oraz zedytowania filmiku możecie użyć darmowej aplikacji Go Master YouTubers Edition. Następnie swoje nagranie opublikujcie na swoim profilu na TikToku, na Instagramie czy gdziekolwiek chcecie i wrzucajcie oczywiście link do tego nagrania w komentarzu. I teraz uwaga, czas na nagrodę. Do wygrania 25 gier od słowa do słowa oraz taka sama liczba gier do góry nogami. I uwaga, nagroda specjalna, czyli udział w odcinku na mój kanał, który razem nagramy, a później zostanie on tutaj wrzucony. Konkurs trwa od 20 października 2020 roku do 31 grudnia 2020 roku. Także nagrywajcie swoje filmiki, naprawdę nie mogę się doczekać, bo jestem też ciekawy, z kim nagram filmik na mój kanał. Cały regulamin znajdziecie w linku w opisie. A teraz idę po chłopaków i zaczynamy nasz quiz. I jest już ze mną Filip oraz Paweł, całe The Blaze House na jednej kanapie.
Blaze.
I Blaze jest też.
Blaze jeszcze jest.
I słuchajcie, będziemy robić teraz quiz. Tak jak wspomniałem, nie będzie on tylko i wyłącznie o YouTubie, ponieważ są to karty z gry i one dotyczą też różnych kategorii takich kanałów, jakie tam były. Czyli na przykład uroda, na przykład gry, czy na przykład podróże.
O, znam.
Więc trochę będzie trudniej, ale myślę, że dam radę. Niektóre karty nam się trafiły podczas rozgrywki, więc może ktoś jeszcze pamięta odpowiedzi. I teraz tak, za każde pytanie będziemy dostawać 6000 subów.
Okej.
Uuu, chciałbym tyle dostawać.
Tak.
I one później są na moim YouTubie, tak?
To tak trochę nie, ale <laughs> będziesz mógł nagrać później filmik finałowy i wziąć udział w moim konkursie. I wtedy nagramy wspólnie odcinek i może ci coś dojdzie subów.
O.
Ja teraz nagrywałem wspólnie odcinek, to nagroda jest dla mnie bez...
No to teraz też ci dojdzie. Dobrze, więc za każdą poprawną odpowiedź dostajemy 6000 subów. Kasia nam będzie czytać pytania i po kolei będziemy lecieć po jednym pytaniu. Kto pierwszy zdobędzie 100 000 subów, ten wygrywa, a jeśli nie będzie tak łatwo, bo nie będziemy znali odpowiedzi, to po prostu ta osoba, która będzie miała najwięcej subów, to po prostu wygra tą rozgrywkę quizową.
Dobra. Ja. Okej. Super.
Kasia, czy jesteś gotowa na losowanie pytań? Możesz lecieć takie, wiesz, po kolei.
Kasia jest zawsze gotowa.
Pierwsze pytanie idzie do Pawła.
Co myje się metodą OMO? Włosy, dłonie, twarz.
Omo? To chyba jest z kategorii uroda.
Omo? Jeszcze raz mi powiedz opcję.
Włosy, dłonie, twarz.
Ja nie wiem chyba. Nie mam zielonego pojęcia.
Widzieliście to na pewno parę razy w życiu.
No ty to się nie zastanawiaj, to nie do ciebie pytanie, tylko do Pawła.
No wiem, ale chciałbym wiedzieć.
<laughs> Ja też, ale się dowiemy.
Ja nie wiem chyba. A strzelam, że twarz.
Włosy.
Włos?
Włosy. Dobrze, pytanie do mnie. Sam sobie dam suby.
Wow.
Jak nazywa się gra, w której dwa królestwa walczą przeciw sobie?
No bo mogę.
Magia i miecz, Cortex, szachy.
Szachy.
Dobrze.
Tak? <laughs> Ale się bałem, że coś dam źle.
Ja nie wiedziałem.
Ja nie wiedziałem, o co chodzi. <laughs> No.
6000 subów na moim koncie. Teraz Filip.
Teraz ja.
Filip, chcesz kupić przekąskę we Francji.
Daj ty.
Jaką walutą zapłacisz? Dolarami, euro, frankami.
Euro.
Czemu dałaś mu takie
Dobrze.
On ma proste
łatwe?
Po kolei leć.
jakieś.
Biorę na siebie.
6000 subów. Nie ma tak. Paweł.
<laughs>
Ale daj mi prostsze.
Który gatunek małpy jest najczęściej wykorzystywany w memach?
No.
Makak japoński, nosacz sundajski, pawian niedźwiedzi.
Super. Filip mi podpowiedział nosacz.
Ja wiem chyba.
Dobrze.
Tak myślałem.
Ja jak usłyszałem, który rodzaj małpy, to już stwierdziłem, że nie odpowiem, ale jednak.
6000. <laughs> Ale jednak się udało.
Małpa Polak.
Pytanie do mnie.
Kto nagrał piosenkę Versace on the Floor? Sia, Taylor Swift, Bruno Mars.
Bruno, nie. Jezu, <laughs> czekaj. Jeszcze raz, ja.
No bo czy znasz to?
Sia, Taylor Swift, Bruno Mars.
Nie znam tego.
Ja to znam.
Bruno Mars.
Tak.
Tak? 6000 subów, uhu. Czekaj, bo nie zdążę wypłacić subów, a tutaj już kolejne pytania.
Czoło mu zaswędziało.
Okej. Ale wiecie, że tego do końca nie wiedziałem? Jakby miałem taki znak zapytania na głowie.
Ja to wiedziałem. Fajna jest ta piosenka całkiem.
Jak nazywa się popularna gra, w którą możesz grać wszędzie i ma tylko 9 pól? Statki, 9 kratek, kółko i krzyżyk.
9 kratek. 9 kratek.
Kółko i krzyżyk.
Zgadza się.
Żenada.
Brawo! 6000 subów. Ej, liczcie sobie, ile macie, bo kto pierwszy ten wygrywa.
Ja nie mam czasu.
Let's go!
Która z tych gier nie polega na budowaniu konstrukcji z bloków? Lego, Minecraft, Plants vs. Zombies.
Odpowiedź ostatnia. To jak nie wypadł.
<laughs> Jezu, czy to jest dobra odpowiedź?
Tak.
Zgadza się.
Dobrze, 5 i 6 tysięcy subów. Słuchajcie, dokończymy tą kolejkę i ja stwierdziłem, że najbardziej fair... O, piesek śpi. Stwierdziłem, że najbardziej fair będzie, jeżeli będziemy walczyć o dane pytanie. Więc od następnej rundy, jak Filip teraz skończy odpowiadać i ja, wtedy będziemy musieli się bić po prostu o te pytania.
Jak?
Po prostu będziemy musieli, kto pierwszy, nie wiem, klaśnie czy coś, to jest jego pytanie.
Lepa na...
Dobra, teraz pytanie do mnie, jeszcze bez kłócenia się.
Jaki pseudonim przyjęła w sieci blogerka Julia Kuczyńska? Mav Fashion, JMRC, Little
Czy to ta z Brzyduli? Nie.
To nie ona.
Monster 96.
Little
Mały potwór
<gasps> Mały
Monster.
9-6.
potwór.
Tak.
Nie, moja odpowiedź ma fashion.
Zgadza się.
Jej, 6000.
Teraz na mnie poproszę.
Z jakiego kraju wywodzi się anime? Chiny, Japonia, Tajlandia.
Japonia.
Dobrze.
Brawo! Rozpoczynamy teraz trudniejszą rozgrywkę.
Nie.
Musimy walczyć o pytanie.
Musimy wybrać sobie dźwięk, sygnał.
Kasia, ty.
A może
A ja zrobię tak.
Nie.
będziecie klaskać?
Ja będę klas.
Dobra, klas po prostu. Tak, klaszczemy.
Ale nie, bo klaskanie to jej się pomyli, bo każdy klaszcze takim samym dźwiękiem. A jak usłyszy, to będzie wiedziała, że to ja.
Nie, ja zrobię takim.
Albo jakieś słowo klucz powiemy.
Ja będę krzyczeć wężownica.
To ja krzyczę A.
Ja wężownica.
A ja.
Więc jak zacznę W, to znaczy, że ja.
Nie, to zrób U, żeby nie było jak moje. Ja mam A, ty masz U. Dobra.
Ty?
Wężownica.
Wężownica, będzie krzyczeć wężownica.
Powodzenia.
Ale jak zacznę W, to znaczy, że już ja.
Powodzenia. No to masz W, dobra.
Nie, no tak.
Z jakiego kraju pochodzi leprikon?
Co takiego?
<laughs>
Nie ma już.
To jest Filipa pytanie.
Ale się nie...
Ale to
Francja!
Ale odpowiedzi jeszcze ci nie dała.
nie mów.
Aha.
Irlandia, Francja, Kanada.
Francja.
Źle.
<laughs>
Kanada.
Co było?
Irlandia.
A co to jest?
Dobrze. Następne.
Irlandzkiej.
Jak nazwiesz ziemię całkowitą Jak nazwiesz ziemię całkowicie otoczoną przez wodą?
Ja chciałem, zapomniałem, że to wężownica była.
Filip był pierwszy. Dobrze, czytaj odpowiedzi Filipowi.
Wyspa, jezioro, półwysep.
Nie no, bez jaj.
Serio? Myślałem, że będzie trudniejsze coś.
Uwaga. Wyspa.
Zgadza się.
Zaskoczyłeś mnie.
Co jest ulubioną bronią Tora? Miecz, młot.
Wężownica!
Młot!
Czemu ty po prostu wszystko pierwsze bierzesz i dobrze?
Dobrze.
Bo jestem influencerem.
Ile masz już tych subów? Masz dużo jakoś.
Muszę wyrobić tyle subów, ile mam faktycznie wtedy będzie potwierdzenie, że jestem legitnym youtuberem.
O Boże. Ale gramy tylko do 100.
W którym sklepie sprzedaje się ubrania?
Wężownica! Pierwszy byłem.
CCC Reserved Swarovski.
Reserve.
Zgadza się.
6000. Boże, ja nie ogarnąłem, że to tak szybko trzeba już. <laughs> Skończyły mi się piątki, będzie trzeba wymieniać zaraz.
To będziemy zarabiać więcej najwyżej subów.
Nie, nie, nie.
Jak ma na imię genialny naukowiec z teorii wielkiego podrywu?
Ha, nie wiesz tego!
Z teorii wielkiego wybuchu?
Podrywu.
Podrywu.
A, Sheldon Cooper.
Banks z tego serialu.
Zgadza się.
Co?
Jak to?
Ja zmieniam swoje hasło z wężownica na bu.
Tak.
Dobra, next.
Jaki tytuł nosi gra, w której żyje Ralph?
Bu.
Felix i Ralph, Ralph Demolka, Felix Zaradzisz.
Felix zaradzisz.
Zgadza się. Średnicę jakiej długości ma największa czekoladowa moneta na świecie?
Nie wiem tego.
A. 2,8 metra, B.
To pytanie do Dominika.
3,6 metra, C. 5 metrów.
A! Odpowiedź B.
Zgadza się.
Dziękuję.
3,6 metra.
Nie miałem zielonego pojęcia, strzelałem po prostu.
A o słodkości i czekolada. Brawo.
Jestem mistrzem słodkości. A!
Next.
Czego pod groźbą konsekwencji prawnych nie możesz przywieźć jako pamiątki?
Bu.
A. Fragmentów rafy kolorowej. B. Biżuterii. C.
Fragmentów rafy kolorowej, to ja wiem.
No.
Okej.
6000 subów, brawo. Następne.
Oszukano mnie.
Jak nazywa się przyjaciel Anny i Elzy?
Bu!
Jezu, nie wiedziałem, co mam krzyknąć, ale...
A. Olaf.
No nie.
B. Bowli. C. Arktos.
Olaf. Arktos to nie z tej bajki.
A to chodzi o Frozen?
Tak.
To ja nie wiedziałem, że ona ma tak nazwisko.
Tak!
A ona powiedziała Elzy i Anny, tam nie było nazwiska.
Na imię. Anny i Elzy.
A ja słyszałem, że Anna Jelza.
Ja się zdziwiłem, dlaczego oni nie odpowiadają na
Dostałeś 6. Nie,
Ja nie
to.
ja nie zdążyłem po prostu krzyknąć.
wiedziałem, kim jest Anna Jelza.
Anna Jelza.
Ale ty wiesz, jesteś za mocny jednak.
Dobra, teraz musicie się mocno skupić, bo jest
Następne. Okej.
Mocno.
bardzo łatwe pytanie.
A!
Bu!
<laughs> Pierwszy byłem!
Co nie jest warzywem? A. Ziemniak, B. Seler, C. Pomidor.
Pomidor.
Dobrze.
6000.
Ale to naprawdę tak jest?
No tak.
No, ponoć jest od zawsze.
Od kiedy?
Dobrze, czyli teraz tak, jeżeli krzykniemy, to Kasia już przestaje czytać, daje tylko wtedy odpowiedzi, więc pytanie, jeżeli przerwiemy, no to jest przypał.
Tak. Wyższy poziom.
Następne.
Które z tych programów obala miejskie mity i legendy?
Bu!
Pierwszy był.
Filip.
No.
A. Pogromcy mitów. B. Łowcy okazji. C. Ojczyzna Polszczyzna.
Bez jaj.
Odpowiedź A.
Zgadza się.
Aczkolwiek ten program już nie jest kontynuowany.
Następne.
Ile subskrybentów kanału należy mieć, aby otrzymać złoty przycisk?
A! Pierwszy byłem.
No, bo jest pierwszy.
Złoty przycisk usłyszałem.
No.
Więc 1 000 000 subskrypcji.
Zgadza się.
Dziękuję. Następne.
Jak nazywa się przywódca pingwinów z Madagaskaru?
Bu!
Filip był pierwszy.
No.
Przywódca pingwinu z Madagaskaru nazywa się... Odpowiedzi poproszę.
Skipper, Kowalski, Rico.
Ja wiem. Nienawidzę tej bajki, ale wiem.
Skipper.
Dobrze.
Kowalski był od tego. Kowalski, analiza.
Który zmysł formuje się jako pierwszy?
A!
Dominik? Słuch, węch, dotyk.
Nie mam pojęcia zielonego w sumie, ale dałbym, że dotyk.
Formuły.
Dobrze.
No dobrze. Bo w sumie jak w brzuchu jesteś, to po co ci słuch i węch?
Filip patrzył, który ma uformowany nos.
<laughs> Sprawdzał. Czuję?
To mam.
Gdzie powstają filmy z największą ilością efektów specjalnych?
A!
Dominik.
Pierwszy byłem, ale nie wiem gdzie.
Bollywood, Hollywood, Hollywood.
Hollywood!
Dobrze.
Yes! Następny.
Boże.
Gdzie żyją niedźwiedzie?
No i...
I jakie niedźwiedzie?
Polarne.
<laughs>
A. Na biegunach północnym i południowym.
No to były polarne, na pewno.
B. Na biegunie północnym. C. Na biegunie południowym.
Na północnym biegunie.
Wiesz, chyba to też.
Zgadza się.
No.
6000 subów, brawo. Ile masz już? Bo ty masz już dużo.
Dużo. Nie wiem, bo ty mi tam mieszasz.
No, on tutaj robi jakieś szacher-machery, ja już przestałem nawet patrzeć mu na
Ja miałem kolorami, a ty mi zabierasz, dajesz.
Masz 50 coś, nieźle.
ręce.
Dobra, następne.
Rosnę.
W którym z tych krajów znajdziesz las deszczowy?
Bo.
Filip.
Filip.
Odpowiedź proszę.
W Brazylii, w Kanadzie, w Rosji.
Czy mogę zadzwonić do mojej przyjaciółki Agnieszki?
Nie wiem, czemu mnie śmiesz. Nie.
Nie.
Wydaje mi się, że to jest
Russian.
Rosja.
Ameryka, więc dałbym Brazylię.
Dobrze. W którym kraju został pobity rekord Guinnessa na największą paradę alpak?
To nie.
Skąd wiedziałeś, że są alpaki?
On nie wiedział, on będzie strzelał przecież.
Parada alpak.
A.
Alpaki są w Peru.
Ekwador, B. Boliwia, C. Peru.
Peru?
Dobrze.
Ja jak usłyszałem, że to jest geografia, to przestałem jednak buczeć.
Ja też, ale jak usłyszałem alpaka, to chciałem krzyczeć, bo w sumie stwierdziłem, że może zgadnę.
<laughs> A ja już nie.
Czego powinniśmy jeść najwięcej według piramidy żywieniowej?
A.
Waty cukrowej.
Mięsa, nabiału, warzyw i owoców.
Warzywa i owoce.
Dobrze.
Dziękuję. 6000 subów. Jas.
Jezus, ja już przestałem buczeć w tej...
<laughs>
Jaką nazwę nosi region geograficzny między Meksykiem a Ameryką Południową?
Obudźcie mnie, jak już będą inne pytania niż geografia.
A.
Jamajka, Przylądek Horn, Ameryka Centralna.
Ameryka Centralna.
Dobrze.
Dziękuję. Słuchajcie, Filip jest najbliżej wygranej, czyli 100 000 subskrypcji, ale lecimy dalej, wszystko może się jeszcze zmienić.
Tak, dajesz.
Jaki tytuł nosi pierwszy film opublikowany?
A.
Me at the Zoo.
Dobrze. Która z tych marek nie jest serwisem A.
Bo.
Amazon, B. Facebook, C. Instagram.
Amazon.
Dobrze.
Brawo! 6000.
Które słowo określa żart na W?
A!
Prank.
No nie tak.
Greps, prank, kawał.
Frank. Dobrze?
Mhm.
No i super! 6000.
Jaką nazwę w Polsce nosi chińska aplikacja?
A.
Pierwszy byłem.
No, ma najgłośniejszy dźwięk.
Filip. TikTok, Instagram, Snapchat.
TikTok.
Dobrze.
Dobrze. Brawo.
Oh, she's sweet, but it's psycho, little psycho.
Psycho, a little bit psycho, and I should screaming na na.
Z jakim numerem gra Cristiano?
A! Byłem pierwszy.
Dominik. 5, 9, 7.
Poproszę numery. 9.
Źle.
Co?
7.
No pewnie nie.
Dobrze.
Cristiano Ronaldo, nie?
A ja myślałem Lewandowski od razu mi się skojarzył, nie wiem czemu.
A przecież ona powiedziała Kri.
A ja też myślałem o lewym.
Ja bym, no,
Ja nie wiem, czemu ja myślałem o
Ale ona
a on ma R.
lewym.
powiedziała początek imienia.
No wiem.
Wiem, ale jakby jakoś tak mi się wzięło, nie wiem.
Skąd wzięliście
Nie wiem czemu.
No trudno, ale odpada mi to pytanie i tyle.
fantazję?
Który hit muzyczny jako pierwszy?
A!
Gangnam Style.
Ja byłem pierwszy.
A.
Dominik był pierwszy.
Ale możesz teraz mi przeczytać odpowiedzi.
Gangnam Style.
A, odpowiedź Gangnam Style. <laughs> Dziękuję, Filip.
Dobrze.
Dzięki Filipowi mam 6000.
On oglądał te pytania.
Nie.
Nie, ale po prostu on nawet mi
Nie, to było chyba teraz.
Jezu.
odpowiedział, więc może też tak rób, że krzyknij pierwszy, on odpowie, bo się wyrywa i będziesz miał punkt.
Dobra.
Następne.
Co trzyma w ręku?
Bo!
No Paweł, słucham.
Paweł.
Co trzyma w ręku? Odpowiedzi.
A. Lody. B. Trofeum. C. Pochodnie.
Pochodnie.
Dobrze.
Statua wolności.
<laughs> Co?
Co trzyma w ręku kobieta przedstawiająca statuę
Tak myślałem.
Statua wolności, no.
wolności?
Kurde.
Dobra, to jest dobra taktyka.
Lody.
Jak ma na imię najsłynniej?
Bo! <laughs> No dobra.
A. Barbie. B. Stella. C. Emma.
Barbie!
Dobrze.
No kurde, trzeba po prostu przerywać te pytania.
Który surowiec jest najbardziej drogocenny?
A to nie wiem.
A.
Filip.
No nie.
A. Brąz. B. Diament. C. Srebro.
Diament.
Oj, kto on to z Minecrafta wie?
Dobrze.
Brawo, weź Filip, sprawdź, ile masz subów. Obliczyliśmy, że Filip jest najbliżej finału swojej wygranej. Ma 84 tysiące subskrypcji, lecimy dalej.
Kto był pierwszą osobą?
Neil Armstrong.
A. Krzysztof Kolumb.
<laughs> Na pewno on.
B. Ferdynand Magellan. C. Kapitan James Cook.
Dobrze, a więc jeżeli pytanie dotyczy tego, kto pierwszy okrążył Ziemię, to był to Ferdynand Magellan. Jeżeli kto pierwszy dotarł do Ameryki, to był to złoczyńca Kolumb, więc wydaje mi się, że to był Magellan.
Dobrze.
Nie zaklaszczę ci.
Ja też nie, ale masz 6000 subów, więc proszę.
Bo to było cheatowanie.
Filip ma w tym momencie 90 tysięcy subów, tak? Blisko.
Co nie jest nazwą domu mody?
Stop.
Max Factor, Kenzo, Fendi.
No bez jaj. Paweł, ja nie wiem, ja wiedziałem to!
Max Factor.
Dobrze.
Brawo, 6000 subów.
Chłopaki.
Z jakiego kraju pochodzą pierożki?
A! No.
Indie, Francja, Chiny.
O. O, nie wiem czy A czy C.
Tu wszędzie są pierożki chyba, chociaż nie wiem, czy we Francji są pierożki.
Ale akurat te, bo chodzi pewnie o naparze, ale nie wiem czy to są Indie czy Chiny.
Nie wiem, czy to tam są.
Indie.
Źle.
Są indyjskie pierożki?
Wonton.
A, bo ja już przerwałem.
No, upsis.
Upsi.
Kiedy nie można fotografować?
Bo...
A. Codziennie od zmierzchu do świtu. B. W okresie bożonarodzeniowym. C. Podczas świąt narodowych.
Ja wiem, jakie jest pytanie chyba. Kiedy nie można fotografować Pawła?
A, <laughs> myślałem, że mu chcesz podpowiedzieć.
<laughs> To codziennie.
No dobrze.
Jeszcze raz odpowiedzi.
A. Codziennie od zmierzchu do świtu. B. W okresie bożonarodzeniowym. C. Podczas świąt narodowych.
Podczas świąt narodowych nie można.
Źle. Kiedy nie można fotografować wieży Eiffla w Paryżu? Codziennie od zmierzchu do świtu.
Nie można? A to nie wiedziałem o tym. Ciekawostka taka dla wszystkich, którzy kiedyś będą w Paryżu.
A ja myślałem, że to chodzi o jakieś pomniki.
W którym roku powstał pierwszy zestaw ikon emoji?
O, jest wiem.
A!
A. 1999, B.
Mhm.
2003, C. 2010.
2010 się mówi.
No to 2010.
Odpowiedź B.
Źle.
A kiedy?
1999.
Czyli tak myślałem, że wtedy coś się urodziłem, a nie, że jak miałem 4 lata.
Emoji?
No.
Ile subskrybentów?
A! Byłem pierwszy.
A. 100 milionów, B. Nie istnieje limit, C.
Nie ma.
Ponad 50 milionów.
Odpowiedź nie istnieje limit, ponieważ jest to pytanie o to, ile subskrypcji można mieć na swoim kanale na YouTubie.
Dobrze.
Dziękuję, 6000 subów dla mnie.
No nie ma, nie ma.
Nie ma limitu, no.
Nie ma.
Ale właśnie to pytanie pamiętałem z rozgrywki, więc wiedziałem, że
T-Series.
Co?
kiedyś będzie. Następny.
Ile kwadracików posiada? A.
Teraz ja przeczytam.
48, B. 52, C. 54.
Myślałem, że 9, ale to chyba nie to pytanie.
Odpowiedź A.
Źle. Ile
A co to?
Pixel?
kwadracików posiada tradycyjna kostka Rubika?
A.
To ja nie wiem.
Filip, czy ty nie masz już tych 100 tysięcy?
54.
Nie. Jeszcze brakuje ci
Nie.
Jeszcze
Jeszcze jedno.
4.
jednego pytania mi brakuje.
Dobrze. Uch, jestem zestresowany jednak tym.
Działanie systemu A. Lornetce, B. Łączności radiowej, C. Łączności satelitarnej.
No i łyso ci teraz, co?
Proszę. Mów, proszę.
Łyso ci?
Satelitarnej.
Dobrze.
Ha!
Ja nie wierzę w tą grę i w niego.
No a co chcieliście? Radio na jakiego systemu?
Raz, dwa, trzy,
O, nie
Radii falowej. Fali radiowej.
cztery, pięć, sześć.
Nie.
Uwaga, Filip chyba w tym momencie ma dokładnie 102 tysiące subskrypcji.
Gdzie mój przycisk?
Poczekajmy chwilę jeszcze, to przeliczymy, żeby zweryfikować dzisiejszy wynik.
Daj mi przycisk. Masz.
To twoja statuetka,
Puchar wystarczy.
To przycisk do papieru jest.
żartowałem, oddawaj. Także gratulacje dla Filipa, który wygrał dzisiejszy odcinek quizowy.
Filipie, serdeczne gratulacje.
Tak, gratulacje, a ja w nagrodę jeszcze mam dla ciebie grę Era Influencera.
A ile ty masz subów? O!
A wy, jeżeli też chcielibyście zdobyć taką grę, to już wiecie co robić. Bierzcie udział w konkursie, a może nagramy wspólnie filmik. I nie tylko. Także zapraszam was do konkursu i się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.
A.